Siemano, z tej strony WłOdAR i witam cię w kolejnym odcinku. Wleciał update sezon drugi Reload i mamy zmiany w mecie, bo został znerfiony RAM, został znerfiony MTZ-762, a buffa na przykład dostał Holger, Bruen, Sidewinder. Na blisko akurat niewiele jakoś się bardzo zmieniło, ale na daleko tutaj pewne zmiany w mecie będą. I ja dzisiaj właśnie chciałbym ci przedstawić karabin, który w mecie nie był, a być może będzie, bo gra mi się nim naprawdę bardzo dobrze. Ale zanim zacznę, to prosiłbym cię jeszcze o jakiegoś lajka, jakiś komentarz, jakieś zaangażowanie w ten film, aby po prostu zwiększyć jego zasięg, aby zwiększyć rozwijanie się kanału. Z góry bardzo dziękuję. No i słuchajcie, chodzi mi dzisiaj o Holger 556. Jakby ja tej broni w ogóle wcześniej nie tykałem, ale dostał już kolejnego buffa, bo to nie był pierwszy, któryś tam z kolei. No i stwierdziłem, że warto to może przetestować i bardzo miło się zaskoczyłem. Builda zrobiłem sobie pod no recoil wizualny, próbowałem też pod no recoil, próbowałem też z Eagle's Eye'em, tym celownikiem razy 2,5 i tamte buildy już mi tak dobrze nie siadały, ale ten build na no recoil wizualny z tym jak glassless siada naprawdę bardzo przyjemnie, więc taki gameplay ci dzisiaj przedstawię. Dobrałem sobie do tego HRM 9, bo uważam, że na blisko nadal to będzie top 1 meta. No i co? Obczaj ten gameplay, przetestuj sobie tego builda. No i siema, siema.
Nie dostałem żadnego, no nie. Myślałem, że chociaż za tego drugiego dostałem. No mało damage'u.
Widzisz coś? Jest na dachu.
A, jestem na dachu.
I do ciebie. Biedaczek. Nie, na drugą stronę lotujemy.
No dobra.
Powaliłem kogoś na baju, gdzie to było? A, na straży, kurde.
No, na straży. No blisko przecież.
Ale to nic, to idziemy.
Kurde, 30 metrów za daleko.
No, zanim ja tam dobiegnę, to oni się podniosą, nie?
Bożeż ty! Na dachu jest zero ma.
No.
Nice.
Czyli nie poszedł kolegi podnieść.
No.
Bezpy można kupić dwa. Twierdził ty se leż kolega.
Tupie. Dwóch.
Jadę, jadę, jadę. Chwila.
Ten kolejny chyba budynek.
Broniami ziemi mnie tak ciupią, nie?
No, do połowy magazynka nie trafiłem.
No, ja trafiłem.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
No w mordę. Nie wiem, tego za plecami to wywalono.
Ja idź na drugą stronę. Sam z przodu. Na baju.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Dwóch. Ach, normalnie by dostał ziomek i by było walenie. Tak tylko kewy zdjęte nożem.
No, musiałem przywalić tam ścianę oczywiście. Co jest? O, ten budynek chyba tutaj. Tak, tak, tak.
Tak, tak. Coś jeszcze?
No, powinno być dwóch.
Ja tu drugiego nie słyszałem.
Zbliża się gaz.
Może ten drugi tam dalej, przy tym bounty.
Ta jest.
Wszyscy członkowie oddziału są w bezpiecznej strefie.
Poszedł się do basenu pluskać, rozumiesz typa?
Hm.
Co tam, ziomek?
Ty go powaliłeś? Nie.
<laughs> Nie, leży se, pływa se.
Aha.
<laughs> Ból, ból, ból. O, lotek. Pikuje w dół.
Ta ląduje.
Chyba na swoje przeleciał, co?
Nie, na most wylądował. A bo tam dropa ma.
Ja lecę na bounty.
Cele ze zleceń oznaczone. Zlikwidować je.
Biją się tam. Jeszcze dalej, dalej coś na tych... Kurde, widzę jednego. No to...
Wszystkie cele ze zlecenia załatwione.
Jeden duszek okruszek.
Dobra robota.
Ech, idę po bezpa.
Amo daję.
Amunicja tutaj! Proszę o przelot zwiadowczy.
O Jezu. Nienawidzę takiego widoku.
A.
Odpalasz BSP i pusto.
Szukajcie, a znajdziecie. To by się spodziewał. Dwie ekipy. Jeden może być na dole. Tak, lewy dół. On ląduje.
I tupie gdzieś tu jest.
Kupił na... ta. I wykupił na baju. Przede mną bieg.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Reload. Tu jeszcze muszę być. Chyba.
Na jedynce na pewno.
Na jedynce i na czerwonym.
Na jedynce powalone, ale nie wiem, czy jeszcze jednego nie ma.
Był obok niego.
Zignorujcie to.
Na dole są.
Whoa, bro, he's in here.
Eee.
Zbliża się chmura gazu.
Zaprosili mnie na imprezę.
Bezpy.
No, Kuby jednego mam, zaraz odpalę.
Trójka.
Wasz oddział dotarł do bezpiecznej strefy.
Dawaj tam.
I wszyscy na dole byli.
But I don't know if the drone's gonna spot us.
No dachu nie ma ich.
You good? Oh, they got good guns. Oh, I accidentally grenaded. I'm so sorry. Wait, come here, come down.
On with you?
Yeah, get fried, get fried, get fried. Blood just got fried. On me, on me.
Ty, no gdzie oni?
Oh.
Wszystkie chciał dla siebie, chodź.
Ja mu kolegę ciupię, on się skrada tu.
Yeah. Boże, co to były za żuczki?
Flara.
Ja mam.
Okej.
Tam się lotnicy przelecieli.
Na mnie na dachu.
No już pobiegłem w cholerę.
To nalot na mnie.
No daleko jest. Czwórka na jedynce jest, no. No złap się. Gdzie jest ta kamza? Gdzie jest kamza?
Zbliża się chmura gazu.
Chciałem ją wywalić, bo nie wiem, na jakim oni są poziomie.
Wyznaczamy nową bezpieczną strefę. Uwaga, BSP opuszcza teren walk.
Serio się nie da?
Wrogi oddział uznał was za ważny cel.
To nie typ?
No idę na linkę, zaraz na bezpie tam przylecę.
Ej, nie da się kamzy wywalić, nie?
Nie, musisz podmienić.
No głupie.
A masz tą głupią, to tak pokazuje na bezpie inaczej.
Ta.
My są na dole?
Dwójka była na moim piętrze, a ta druga dwójka nie wiem.
Na dole.
Chyba też na dole. No czy też na dole właśnie. Przy baju są.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Umiorka rozwalona.
Daleko to jest Holger? Holger 556. Wiesz co, Krystian, po pierwsze mój sprzęt jest w opisie, więc możesz sobie porównać.
Wypalasz ty, czy ja mam palić?
Po drugie mam na kanale ustawienia graficzne, no i są one mocno okrojone. Może odpalić.
Palam. Ale gdzieś tu będą do prawej zaraz. Idę na linkę.
No ale to na środek. Już mi samemu to mi nic niewiele powie.
O, idą.
Jak ja nie mam bezpa.
Fuck. Aż w mordę. A, taka dupa tam jest. Siedzą na jedynce typowi snajperzy, nie?
<clears throat> Wlecę im tam na górę.
Okej. Jak on tam wleci, to ja będę mógł sobie ich pyrkać w sumie.
Uwaga, BSP opuszcza teren walki.
Na baju gdzieś koło ciebie?
Zbliża się chmura gazu.
Gdzieś byli, ale już nie widzę.
Nowa bezpieczna strefa namierzona. Gułag zamknięty. Obszar czysty.
Przepraszam, odwołuję ostatni komunikat.
Plecy mi patrzy.
Dwóch na moście.
Nadciąga zrzut uzbrojenia. Zbliża się do was.
Jest pod tobą.
Ruszcie do bezpiecznej strefy.
No ale jeszcze nie odblokowałem tej nowej.
Wrogowie już na was nie polują.
Przed nami.
Zgubiliście ich.
Snajper na dachu.
No to tylko jego czoło widzę.
Ja muszę iść go zabić, bo zbiję mnie, jak będę rotował po tamtych. Jeden z dwóch. Bo żeby cię nie zbił. To chyba tylko jeden był. Przed nami koronka lądował.
Live?
Nie, on był zero. Ci dalej tam są. Wojownicy z wody.
Zbliża się gaz. Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Oboje na krak totalny.
Snajper dostałem z przodu. Uważaj, bo domki snajperzy z przodu.
Widzę, widzę, widzę. Oj. Jest jak drop z przodu. Jedynka. Na live.
Zaraz będziemy miał kłopoty.
No do lewej już rotuje.
Oddział jest poza bezpieczną strefą.
Teraz drugi rotuje. Na zero jest ten drugi, powalony.
Dwóch tam jest. Jeden bardziej z przodu.
Jeden już tam żyga.
Została czwórka.
Dwóch typów, dwie solówy.
Przed nami w krzakach, 100%.
Albo w tym budynku. Jest w tym budynku w oknie. Jeszcze jeden tupie w krzakach chyba. Albo nie? Tak, jest, jest. Nice.
Wszystkie cele zostały zlikwidowane.
Dobrze, o taką gierę walczyłem, kurna, cały dzień. <laughs>
Ah! Ah!
<laughs>